Siemanko, zanim zaczniemy, mam tutaj ziomeczka, z którym kiedyś pracowałem. Ogólnie zaczął on sobie streamować. Tu jest jego Twitch, linka też podam oczywiście w opisie. Jeśli ktoś byłby chętny, to zapraszam tutaj na jego kanalik. Mówił, że streamuje sobie giereczki, tak na chillku po prostu. Ogólnie wiem, jak na Twitchu jest ciężko zdobyć widzów, wyświetlenia, też jest specyficzna społeczność, dlatego jeśli macie czas, to wbijcie do niego, napiszcie mu cośmiłego. Zapraszam Was też na serwer Mangozjebawki. Jest to jeden z największych Discordów anime w Polsce. Macie tutaj, patrzcie, ogrom rzeczy, recenzje, ja tutaj sobie wrzucam pełno rzeczy, filmy. <laughs> Mam nadzieję, że tu nic się mi nie wyświetli teraz 18+, ale dobra. Macie tu naprawdę multum rzeczy, kanały głosowe. Przeważnie zawsze tu ktoś siedzi, więc możecie wbijać, możecie pogadać. Jest tu naprawdę miła atmosfera, są tu prawdziwi admini. No nic, tylko zapraszać Was. Także wbijajcie, kto jeszcze tego nie zrobił, a my przechodzimy do omówienia anime teraźniejszych. Powiem wam tak. Kurde, idzie to w coraz gorszą stronę. Wszystkie serie, które są. Najpierw powiem wam o tych, o których już co nieco mówiłem. Powiem, jak tam się to wszystko toczy. Tutaj bez zmian, dalej uważam, że Reincarnation to Vending to gówno. Nie ma to dobrej fabuły. No jak to może mieć dobrą fabułę, jak hop zreinkarnował się jako automat, stoi w miejscu. <laughs> Jeszcze ostatnio był plot twist. Czy chcesz być człowiekiem? Nie wiem. Jako automat jestem użyteczny. Mam zajebistą babę, która mnie nosi. Także na tym skończymy wypowiadanie się o tym śmieciowym anime. Tu się wypowiadałem, że Suki wa Megane Wasureta to jest coś na zasadzie jakaś rozmowa, przeżywanie szkolnego życia, zwykła taka rzecz z tym, że to nie ma nic z sobą do zaprezentowania. Jeśli ktoś miałby to zobaczyć, to tylko dlatego, że spodobała mu się bohaterka Mie Ai i będzie, o Jezus, ale ona jest słodka, wspaniała, oglądam to anime tylko dla niej. No, nie wiem, no. O, zapomniałem okularów, masz książkę, będę ci czytać i jest tylko co tu pisze? Kagura, ej. Cyk do niego, a on, bo jestem w niej zakochany. Tak to wygląda, nie? Inaczej tego nie ujmę, nie? I teraz wchodzimy na takie bardziej już poważniejsze anime. To Kanojo, wypożyczalnia dziewczyn, czy jak to tam ktoś inaczej zwał, Rent a Girlfriend.
Bardzo mi się nie podoba, na jakie tory to schodzi. Czemu mi się to nie podoba? Dlatego, że początek był w miarę okej. Tutaj pojawiła się nowa bohaterka, nawet jej tu nie ma, ha, jak śmiesznie, która, no to jest tutaj ta, nie? Ta, tu. Pojawiła się bohaterka, która supportuje głównego bohatera, pomaga mu w tym wszystkim. No i jak się zaczynało okej, że oni się zbliżają do siebie, że coraz, coraz fajniej jest. Tak, przychodzi tu Ruka, z buta wjeżdżam i mówi, kurwa, ja jestem twoją dziewczyną, zostaw tą sukę! I wszystko schodzi teraz na Rukę, on nie ma dla Chizuru czasu, Ruka tam odpierdala szajs, że jesteś mój i tyle, i koniec. I ja cię nie oddam. I po części to jest fajne, bo to jest taka walka, ale halo, no główny bohater już jest ukierunkowany na Mizuharę. Dlaczego, kurde, takie coś się dzieje? Dlaczego on po prostu nie powie prawdy? Czemu on nie przerwie tego błędnego koła? Jest to dla mnie niesamowicie frustrujące. Rozumiecie, o co chodzi? Przez to, że takie gówno się dzieje, jest już trzeci sezon. Można byłoby to normalnie domknąć w mniej sezonów, nie? Jakby <laughs> mniej, może bym powiedział, skok na pieniądze, no. Kurde, w każdym razie schodzi to na złe tory. Jak początek tutaj trochę mi się nie podobał tego Mushoku Tensei, bo jakoś nie było tam za bardzo takiej, wiecie, akcji, że nie chcę powiedzieć, że nic się tam nie działo, bo działo się naprawdę dużo, ale nie było takich walk, których ja oczekiwałem po głównym bohaterze, bo on nie jest... Bo jeśli oglądaliśmy te pierwsze sezony, to wiemy, że on nie jest takim, och, papierowy bohater, bo coś tu, bo ja się boję tyknąć cycka od niej, tylko to jest taki bohater, który jest zboczony, który umie postawić na swoim, który umie zaorać, ale on nie mógł tego pokazać, bo no, miał pewne powody ku temu. I nie mówię o tym, że mu pała nie chce stać, bo tam to jest dosłownie powiedziane, ale strasznie podobały mi się teraz te momenty, które wychodziły, bo z tą figurką z Roxy to jest absolutne złoto. Naprawdę chcę oglądać takich momentów więcej. Po tym jak on zrąbał, po prostu, nie wiem, czekaj, nie że zrąbał, to jest złe określenie. Po prostu zemścił się na tych, dosłownie kurwa opluł je. To jest coś cudownego. Chcę oglądać takich momentów więcej. To jest absolutne złoto. Natomiast teraz, no był fajny, śmieszny plot twist z prostytutką tutaj, nie? Także mega śmieszne. Naprawdę nawet nagrałem do tego dubbing. Nie mogę tego pokazać, bo nie, że bana dostanę na YouTubie, tylko blokuję za prawa autorskie. Wiecie co? Czekajcie, bo miałem to tutaj, tylko mi się kurde nie chce to otworzyć. To przejdźmy dalej, zaraz wam to pokażę, tylko mi się komp załaduje. Masamune Kun. No tutaj kurde, teoretycznie było fajnie, zaczyna się taki fajny romans z tego kleić, a się okazuje, że No i usunąłem ten film. No niestety. Zaczynał się z tego fajny romans kleić, gdzie główny bohater no po prostu chciałby już tylko tą bohaterkę, jak ona się nazywała, na A. Adagaki Aki chciałby tylko. No i naraz okazuje się, że główny bohater no jednak nie, bo coś mi tam nie pasuje, bo ten, ja nie jestem jednak zdecydowany, mówię jakąś pierdołę nieprzemyślaną, ranię wszystkich dookoła. Ech, no kurde nie, no. Trochę mi się to nie klei. Jakby teraz powinno coś fajnego wyjść, to powinno być coś w stylu, że pogodzimy się wszyscy z sobą i naprawdę jest fajna końcówka, domykamy to, a nie, że zaś to ciągniemy. Bo no kurde, nie za fajnie, no nie za fajnie, choć seria naprawdę po tym, co tam był ten zwrot akcji, to naprawdę super to wyszło. Jestem bardzo, bardzo pozytywnie do tego teraz przekonany, chociaż no nie toczy się to tak, jakbym chciał. Teraz o tym wam nie wspominałem jeszcze. Zooms to Zombie. To jest ogólnie anime, które zostało mi przedstawione tak po prostu, że gościowi się nie chce pracować, cieszy się, że jest apokalipsa zombie. No nie. Jest to coś podobnego, ale jest to na zasadzie, że został wypalony po prostu w robocie. Takie znęcanie się psychiczne w pracy nad ludźmi, nad Japończykami, gdzie on nie mógł nawet do domu przyjść, musiał tam siedzieć po, nie wiem, 24 godziny, pijąc energetyki, nie mogąc spać, ciągle ktoś mu roboty dokładał, szef taki, że zrób to, bo jak nie, to kurwa wylecisz i w ogóle ten, nie? Teoretycznie prosta jest sprawa, że możesz zrezygnować z czegoś takiego, no ale Japończyk ma swoją dumę, on ci będzie pracował. To jest bardzo fajnie przedstawione, początek naprawdę super spoko, choć ten pierwszy odcinek to jest no właśnie takie pokazanie całej tej pracy, jak to naprawdę wygląda w Japonii ta sytuacja. To jest naprawdę super zrobione. Anime też całkiem fajne, gdzie potem właśnie główny bohater no, żyje sobie w tym świecie zombie, jakieś tam osoby spotyka, pisze sobie listę rzeczy, które chciałby zrobić, spotyka jakąś dziewczynę. No, ogląda się to całkiem przyjemnie. Jest to jak na razie dość sensowne. Fajnie to, zresztą tutaj widzicie ocenkę. No, jest to, myślę, taki średniaczek warty oglądania. Przechodzimy dalej do anime, o którym wam jeszcze nie mówiłem. Anime Liar Liar... Kurwa, nie wiem dlaczego ja to czytam Liar Liar, a to jest Liar Liar. To anime jest spoko, mógłbym porównać to do Classroom Elite, do No Game No Life, do Kakegurui, jakieś bitwy karciane, ogólnie gry, może nie planszowe, ale takie z nowoczesną technologią, coś tego typu. Główny bohater tutaj na samym początku okłamał wszystkich i się właśnie toczy cała akcja, że on musi wygrywać, on musi być najlepszy, on oszukuje.
Dziewczyny tutaj przyjemne, fajne, wszystko spoko. Powiedziałbym, że jest to logiczne, bo tutaj jest w tych grach taka walka na umysły. Natomiast anime ma jedną i to naprawdę poważną wadę, przez którą ja nie jestem w stanie tego zaakceptować jako dobre anime. W takim Death Note były jakieś ograniczenia na przykład. Coś się tam działo, że no, czasem ktoś coś nie mógł czegoś zrobić, były po prostu wiadome ograniczenia. Tak samo w karciankach Kakegurui, mimo że było dużo tego tłumaczenia, mniej więcej wiedziałeś, na czym to polega. Wiedziałeś, że ta karta robi tyle i to robi tyle. Wiedziałeś z góry, jakie efekty może przynieść coś. Natomiast tutaj mamy karty. To są karty takie, że no, nowoczesna technologia. No i tu już się pojawia taki problem, że widz z góry nie wie, co te karty robią, dlatego pojawiają się rzeczy, a bo ja akurat mam kartę, która odwraca wszystko przeciwko tobie i ja wygrywam. Dlatego te anime, nie mogę powiedzieć, że to jest coś dobrego, choć no oglądało mi się przyjemnie, ale strasznie boli mnie to w oczy, że no coś takiego tu się wystąpiło. No jakby było inaczej, no to jest coś taki isekajek jakby, nie wiem, można zaliczyć to do isekaja? Nie można tego zaliczyć do isekaja, dlatego że świat przedstawiony w tym anime to jest świat, nie że ktoś się przeniósł do isekaja, tylko świat, gdzie główny bohater sobie normalnie żyje. No to się zaczynało fajnie. Główny bohater, który przychodzi sobie do akademii, który jest bohaterem, ale on chce być zwykły, on nie chce walczyć tam z tymi wszystkimi ludźmi. Chciałby przeżyć normalne szkolne życie. Zapoznaje się tam z osobami i się pojawia tutaj haremówka typu parka dwóch dziewczyn. Chłodna dziewczyna, kurwa, sorry, pokazałem wam faka niechcący, chłodna dziewczyna, która jest yandere, która jest tsundere i staje się potulna, która jest zazdrośnicą. Mamy kogoś potężnego, który się robi takim bardziej potulnym. Mamy jakąś dziewczynę w okularach, która jest cicha. Mamy dziewczynę, która zrobili na niej jakieś dziwne testy w laboratorium i nie ma uczuć. Teraz dochodzi do tego babka, która była smokiem, która okazała się loli, bo tam brakowało loli. Potem kolejna babka, która była maszyną zagłady, maszyną wojny, która okazała się miłą, słodką dziewczynką. No jakby to kurwa było, gdyby haremówka była ten... No zaczynało się to w miarę okej, a teraz to schodzi dosłownie na taki niszowy poziom przez to, że taki harem po prostu tam się zrobił. Jeszcze wiecie, co tam brakuje, żeby to... Gdyby chociaż, kurde, zrobili z tego ecchi, gdyby chociaż, kurde, to trochę cycków tam pokazali.
To nie ma czym, kurczę, może inaczej, nie, że nie ma widza czym zaciekawić, ale na chuj mam oglądać coś, co już widziałem setki, tysiące razy, no bo schemat jest powtarzalny. Gdyby chociaż dali tam, nie wiem, ecchi, że po prostu to jest czymś widza, no przytrzymać go tam. Zresztą pokażę wam coś, gdzie są te, kurwa, gdzie są te, ludzie tu piszą, o. No, ludzie wyrażają swoją opinię. Coraz nudniejsze odcinki, spodziewałem się czegoś lepszego, słabiutki. No sami widzicie, jak to wygląda, nawet Light Forger po drugim odcinku było bardziej przewidywalne, monotonne, czasem wręcz nudne. No tak by się prezentowały nowe serie. Na Shindenie mamy też teraz trochę anime, które wychodzą, natomiast pojawił się dupny kurwa błąd w Shindenie. Wczoraj to było, albowiem jak klikam sobie odcinki, to nie było tego. Było wszystko tutaj prócz odcinków. Także widzowie, którzy mówili mi nie oglądaj Shindena, pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Choć Shinden ma jedną taką rzecz, która bardzo mi się podoba. Teoretycznie, jak wchodzę na inne strony anime, ja jako youtuber potrzebuję wam czasem powiedzieć jakąś tam rzecz i potrzebuję ściągnąć sobie to z tego tutaj. I potrzebuję też zobaczyć na to, potrzebuję studiów, studia, no, jakie studio to produkowało. Dlatego podoba mi się Shinden, że po prostu klikam sobie, mam wszystko tutaj, bohaterowie, rekomendacje, cyk, cyk, cyk. No i tak by to się prezentowało, dlaczego właśnie zostałem na Shindenie. Na innych tych wydaje mi się to niezbyt, <laughs> kurwa, co to jest za tak do cholery. <laughs> No ale faktycznie, no nie mogę temu zaprzeczyć. To jest takie bardziej dorosłe anime, no. To jest się fajnie ogląda, to jest takie bardziej dorosłe, no ale tak po prostu, no wszystko się zgadza, te tagi, które kiedyś tam powiedziałem. No, mam nadzieję, że jak to skończą, to będę mógł z tego zrobić pełnoprawną recenzję już z całości. Przygotujcie się, że to, co ja oglądam, to, co wam powiedziałem teraz w dzisiejszej recenzji, to naprawdę będzie, to naprawdę będą z tego recenzje, kiedy anime zostaną skończone w 100%. Mam nadzieję, że się nie rozgadałem i żeście się nie zanudzili. Mam nadzieję, że wiecie teraz, co oglądać albo czego nie oglądać. Także to chyba by było tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Na razie.
Życie skomplikowane, ej, tak jak ty po moli. Życie skomplikowane, ej, ogniem palę oli. Myślisz, że poznałeś mnie? Nie, słuchaj, ty psycholi. Myślisz, że rozerw się, ej, ciągle głowa boli.